Witam, ja jestem Człowiek Ciasto z kanału Człowiek Ciasto Games, a to jest film na zakończenie tego roku. Ja nagrywam gdzieś od 2 miesięcy i nie mam jeszcze żadnego widza, ale jeżeli chcesz mi pomóc, to wejdź na mój kanał i mnie zasubskrybuj. Mam gry z Team Fortressa i już w pierwszy dzień nowego roku pojawi się film z nowej serii. Więc naprawdę zapraszam z wielką chęcią. Mam nadzieję, że będę się Wam podobać. Chcę w tym roku trochę subskrypcji mieć, więc jeżeli to oglądasz i trafiłeś tu przypadkowo, to napisz w komentarzu, co mogę nagrać. Bardzo Cię proszę. To by było na tyle. Ten film jest krótki, ale mam nadzieję, że w tym roku zdobędę kilku widzów. Wiem, że się powtarzam. Ale jeżeli interesują Cię takie gry jak Team Fortress 2, Firefall, co tam było? Lego Marvel Super Heroes. Postaram się o Transformers Fall of Cybertron albo War of Cybertron, czego nie obiecuję. I naprawdę dziękuję wszystkim, jeżeli ktokolwiek to ogląda, za obejrzenie filmu. I do zobaczenia, jeżeli będzie chciało tobie się mnie oglądać.